Witam. Dziś zaprezentuję magnetofon szpulowy czterościeżkowy mono, a mianowicie Tandberbg seria piętnasta. Magnetofon zachowany w stanie idealnym. Po zdjęciu pokrywy prezentuje się on tak. Napisy na pokrywie oryginalne, nic nie było, że tak powiem, domalowane czy robione. Magnetofon posiada wbudowany z przodu głośnik, podobnie jak w naszych Z K sto czterdzieści. Magnetofon pochodzi z końca lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku. Okleina, jak widać, też w bardzo dobrym stanie, a tak prezentują się wyjścia z tyłu magnetofonu. I zapraszam na krótki odsłuch magnetofonu, ponieważ brzmi wręcz wyśmienicie. Powiedziałbym nawet dalej, że kładzie naszego rodzimego Z K dwieście czterdzieści sześć stereofonicznego, jeżeli chodzi o jakość dźwięku. Dodatkowo jeszcze powiem, że magnetofon ma aż trzy prędkości. Wzmacniacz jest bardzo dobrze rozbudowany. Mamy za, zarówno tony wysokie, jak i niskie. Dodatkowo zachowała się także oryginalna instrukcja w bardzo dobrym stanie. A teraz krótka prezentacja dźwiękowa.
Chodnik dom i tamta sień. Wszystko w białej tej dolinie, gdzie sprzed dni doganiam cień. Jeszcze głębiej zapaść w sen. Późno, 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 późno. Późno jest, sam wiem, że zbyt późno jest, by zaczynać wszystko znów. Późno, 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 późno.
Dziękuję za uwagę.